Republika Podróżnika i kolejny odcinek naszego vloga kulinarnego. Wracamy po wakacjach pełni energii i siły, żeby zabierać Was w najdalsze zakątki świata. I dzisiaj, co dzisiaj? Dzisiaj postanowiłam przygotować danie właśnie meksykańskie i choć sama w Meksyku nie byłam, ale natchniona niesamowitymi pomysłami i ideą wyprawy Adriana, jednak zdecydowałam się coś upichcić. Tym samym proszę Was o wyrozumiałość już na samym początku. Co dzisiaj? Dzisiaj guacamole. Do przygotowania naszego guacamole będzie potrzebnych nam kilka składników. Przede wszystkim piękne zielone awokado. Kiedy jesteśmy w sklepie, warto sobie je troszeczkę poprzebierać w tym koszyku i wybrać takie, które będzie miękkie. Ponieważ później to awokado będziemy ubijać, ucierać, więc im bardziej miękkie, tym lepsze dla naszego guacamole. Dodatkowo mamy czerwoną cebulę. Jedna duża cebula, połówka tej cebuli jak najbardziej wystarczy, posiekana w bardzo drobną kostkę. Dodatkowo czosnek. Znając moją miłość do czosnku, pewnie dodam 3 albo 4 ząbki, ale jeden również wystarczy. Dodatkowo limonka, jeśli nie mamy limonki, wystarczy cytryna. No i oczywiście pietruszka. Natomiast w takiej wersji prawidłowej i prawdziwej Meksykanie podają guacamole z kolendrą, ale jak wiecie z poprzednich odcinków my kolendry nie lubimy, więc wybrałam dzisiaj zastępczo pietruszkę. No i co jeszcze? Jeszcze mamy oliwę, ponieważ nasz sos będzie też troszeczkę musiał nabrać takiej konsystencji płynnej. No i dodatkowo sól, pieprz, bułeczki, ponieważ będę serwowała nasze guacamole dzisiaj właśnie z pieczywem, taka będzie to przystawka, szybkie danie. Natomiast zazwyczaj serwowane z nachosami. O tak, nachosami. I co jeszcze? Jeszcze mamy moją własną, że tak powiem, ręcznie wyhodowaną paprykę. Dostałam tą paprykę w prezencie urodzinowym i nie wiedziałam, co z nią zrobić. Nie wiedziałam, czy jest jadalna, czy nie, ponieważ na doniczce nie znajdowała się żadna etykieta. Natomiast spróbowałam ją ostatnio i jest bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo, co kilka osób może potwierdzić, ostra. Zaczynamy od naszego awokado. Jak je obieramy? To jest trik. Musimy mieć bardzo ostry nóż. Przecinamy, dochodzimy aż do pestki, ponieważ nasze awokado w środku ma pestkę, więc teraz już poczułam ten opór. Obracamy dookoła nożem, cały czas czując tą pestkę w środku.
I teraz obracamy awokado. Teraz je obiorę ze skórki, bo tak należy właśnie zrobić. Obrane awokado ląduje na razie w naczyniu, w którym będę wyrabiała nasz dip. Troszeczkę je pokroję na mniejsze kawałki. Trochę je ugniatamy już teraz widelcem. Myślę, że powoli możemy dodawać resztę składników. Cały czas mając na uwadze to, że musimy je ze sobą wyrabiać ciągle. Pierwsza rzecz. Limonka. Dlaczego limonka? Dlatego, że nasze awokado może lekko zczernieć za chwilkę i żeby temu zapobiec, podobnie działamy podobnie jak w przypadku jabłek, banana i innych owoców. Skrapiamy cytryną. No, ja mam limonkę, nie cytrynę. Dodajemy naszą cebulę. Tyle wystarczy. Dalej mieszamy. Jaki zapach. Cebula jest bardzo, bardzo świeża. Trochę się popłakałam, kiedy ją kroiłam. Dobra. Pietruszka. Troszkę oliwy. Około łyżki jednej dużej stołowej. Dobra. Co jeszcze? Jeszcze oczywiście nasz czosnek. Przeciskamy go przez praskę. Próbujemy. Brakuje soli i pieprzu. Od czasu, kiedy prowadzę vloga kulinarnego Republiki Podróżnika, na wszystkie możliwe okazje, urodziny, Mikołaj, święta, choinka, wszystko jedno, od swoich przyjaciół, znajomych, rodziny otrzymuję albo produkty spożywcze, makarony na przykład, albo różnego rodzaju gadżety kuchenne. I tak też dzisiaj tutaj chciałam zaprezentować talerz, który otrzymałam od mojej przyjaciółki Magdaleny. Musiałam, po prostu musiałam, bardzo dziękuję, jest wspaniały z rybą niebieską i dzisiaj na nim zaserwuję nasze kanapki z guacamole. Nasze guacamole jest już gotowe. Zaserwuję je zaraz moim gościom. Zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału, na naszą stronę internetową republikapodroznika.pl bez znaków polskich, a mamy ich dość dużo w nazwie, więc pamiętajcie o tym. Dodatkowo standardowo jesteśmy w Namaste, w katowickim Klubie Podróżnika, w którym regularnie, kilka razy w miesiącu wygłaszamy nasze prelekcje, opowiadamy o różnych krajach świata, o miejscach, o stolicach. Także mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Pa, pa i smacznego!